Och, kupiliśmy nowy hotel. Znaczy to jest, znaczy to nie, kupiliśmy mieszkanie w hotelu, prawda?
Mhm.
Na 7, na 6, na 5
Mamy tutaj blisko taką kolę. Mamy blisko.
No, na 5 dni wykupiliśmy hotel.
Ej, i nawet mamy blisko sklep w sumie.
No, ja kupiłem zabawkowe pistolety.
Czekaj, tylko po auto pójdę.
A ja idę już się rozgościć.
Czekaj. Okej.
Wygląda dość ładnie. Tylko to jest dziwnie taki wygląda. To wygląda jakby oczy, czuję się w nim obserwowany. Tak dziwnie jest bardzo. Takie dziwne uczucie. Wypożyczyliśmy go tylko na 5 dni, zanim kupimy dom. Ciekawe, sprawdzę, gdzie jedzie już. Jedziesz? Kieruję. To wjeżdżasz tym autem? Gdzie jesteś, Antek? Halo, mam zabawkowe pistolety. Nerfy.
Już jadę tutaj. Tutaj BMK.
Tu.
BMW. Może być BMW?
A, może być. To jest, ty kupiłeś ten dom. Kupiłeś, znaczy kupiłeś to auto.
No.
Dobra, to wsiadaj, jedziemy. Znaczy idziemy.
Bo była przecena. Kosztowała tylko no 500 złotych.
No to bardzo chyba.
Prawda, że nie drogo?
No, chyba Biedronka musiała to.
No nie drogo.
Chyba Biedronka musiała to sprzedać. Dobra. Ja się w tym domu czuję obserwowanie. Tak dziwnie jakby.
Ej, no w sumie. W sumie jakby ta ściana była taka.
No, jakby ona miała oczy. No cóż, to poczekamy do nocy i idziemy spać. Ach, dobra. Te anomalie są te. Co? To jest anomalia chyba. A. Pierwsze anomalie musimy znaleźć.
Czułem, jakby coś tutaj stało. Ale jakby coś tutaj stało, ale się nie budziłem.
No. Ja czuję, jakby były anomalie jakieś. Widziałem przy tobie jakieś...
No.
To wygląda totalnie sus.
No.
Dwa te same komputery. Czekaj.
Ej, chodź tutaj.
Co? Anomalie, anomalie, dotykam cię. Tylko cię załatwię. O nie.
Działa.
Chciałem załatwić. Mam zabawkę. No.
No.
Co się stało? Anomalia kolejna.
Działa.
Klikamy dotyk. Anomalia. Coś jest dziwnego. To będzie coraz dziwniejsze chyba.
No. Dobra, idę do łazienki.
Ja idę się napić. Idę usunąć moje niepotrzebne rzeczy. Latarkę, moje zabawki wsadzam do plecaka. Wszystko wsadzam do plecaka.
Ej, ty idziesz w prawdziwym życiu sikać?
Co? Co?
Ej, ano...
Anomalia! Głupia anomalia.
Latające! To jest latające. Zniknęło. O, czekaj. Już, zniknęło.
<laughs> Dobra, ja idę. Idź spać, ja poszukam anomalii.
Okej.
Trzecia w nocy. Powinno być na więcej anomalii, jest trzecia w nocy.
Okej.
Więc powinniśmy być oko w oko. No, pierwsza anomalia, pierwsza anomalia. Dwa anomalie tu są.
A.
Trzy anomalie tu są. Sprawdzę na zewnątrz. Czy nikogo nie ma? Tu jest nasze autko. Tu kolejna anomalia, anomalia, anomalia. <clears throat> Włączam światło. Idź spać, może już nie będzie anomalii. Oko na baczność. Chyba nie ma anomalii. Chyba mogę też spać. Tylko gdzie mam łóżko? A tu mam łóżko na kanapie. A. Anomalia. A wyłączę. Widziałam chyba, zdawało mi się, że widziałam anomalię, okej. Ach, nie mam. Nie mam. Widzę, widzę, widzę. Ach, nie przespałem całą noc. On śpi sobie, ja nie mogę. Ach, za chwilę szósta i może będzie koniec tych anomalii. Ja wyłączę telewizor i komputer. W łazience też niczego nic. Ej, anomalia, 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 anomalia. <clears throat> Jest, tak mi się chce. Kolejna anomalia. Anomalia. Jak to się nazywa anomalia? Ten hotel jest dziwny. Jeszcze wypożyczyliśmy go tylko na 5 nocy. Ach, ja się napiję, bo i tak mi się nie obudzę. Wiaderko, mam wiadro. Anomalia, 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 dwie anomalie, dwie anomalie, dwa anomalie, dwie. No powiedz, co zrobię. Aj, aj będzie z...
Anomalia, anomalia, anomalia. Pobudka, Antek, już szósta, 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 szósta.
Tak.
Idziemy do... <clears throat> Ta noc była dziwna.
A co się działo?
To ty w ogóle nie pamiętasz? Były jakieś dziwne postacie.
Nie wiem, ja spałem.
Dobra, ja jadę BMW, ty tu zostań.
Okej. Czekaj, czekaj chwilę, bo ja muszę... O nie.
Kolejny dzień szukania anomalii. Druga noc jest. Szukamy. Tu są anomalie, tu są dwie anomalie. Chodź, chodź. Ej, usuwajcie się, usuwajcie. Usuwajcie się, anomalie. Anomalie, usuwajcie się. Dobra, anomalie. Dalej szukamy anomalii. W szafie ich nie ma anomalii. Gdzie są anomalie? Poczekaj. Tu jest anomalia, tu anomalia, anomalia, anomalia. A, Antek, ty jesteś coś związany, bo one... I sama się włączyła telewizja. Ktoś wleciał! A to też zaliczamy jako anomalię. Chyba. Po prostu zgłosiłem ją na policję. O, tu jest anomalia. Co? Co się stało? Czego nie chcesz zabrać? Anomalia! Anomalia tu jest! Telewizor to anomalia. Ej, Antek, coś dziwne ten hotel. Prawda? Ten pokój. Halo? Halo? Coś dziwnie się Antek zachowuje teraz. Nic na mnie, na moje słowo nie odpowiada. A, jakaś dziewczynka tu stoi. Anomalia, anomalia, anomalia. To jest anomalia. To jest wielka anomalia. Tak. Ach, morda, mogę się napić. To jest anomalia. To Coca-Cola. Coca-Cola anomalia, Coca-Cola anomalia. O, już usunęła się anomalia. Dwie Coca-Cole, tak jest fałszywa. No. Kolejna anomalia, anomalia, Antek. Nic nie mówi. To coś trochę sus. Mam nadzieję, że on nie jest anomalią. Anomalia.
Ach. Kto marnuje tak wodę? Zmarnowaliśmy chyba z 20 milionów, 100 kropel. Anomalie? Gdzie tu są anomalie? Tu. No coś on zawsze, on ucieka ode mnie. A sobie ręce, bo pewnie te brudy i kościotrupy, co są anomaliami, pewnie też mają brud. Szafy. Dlaczego wszędzie, gdzie on jest, anomalie się pojawiają? To jest sus. Jakby on był anomalią. BMW, jego auto BMW z Biedronki. Nie wiedziałam już go. Anomalia, anomalia, anomalia. Dotykam cię. No, 15:15. A za chwilę i tak szósta, więc możemy gdzieś chodzić. A może sprawdzę trochę. Coś jakby ruszył. Ale chyba to. Coś sus się zachowuje. Och, kolejny dzień. Tu jest anomalia, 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 anomalia. Anomalia. A, kotek. Sprawdzę, czy ktoś nie podchodzi. Anomalia akurat tknęła, gdy się zrespiła, ale stres. A szósta już jest, zapomniałam, że jest szósta. Dobra, lecimy, jedziemy, jedziemy. Juhu. Juhu. No, och, obudzamy.
Bo najlepiej,
Otwieramy okienka, sprawdzimy to się.
bo jak otworzyłam rekrutację, to nikt nie był zainteresowany.
Nie widzę. Kogoś widzę, jakby ktoś siedział w krzakach. Coś dziwnego, to nam...
Zawsze jakiś nowy gracz.
Mówiłam, że nikogo już nie ma i anomalie na razie mogły wyparować. Dobra, zamykamy okna, może nie wyjdzie.
Żeby też został dłużej na serwerze.
Jak on tak blisko jest? On szybki jest. Coś strasznego tu jest. Zerknę. Zerknę przez drzwiczki. Coś on chce mnie zniszczyć. On jest za szybki jakby. A jego szybkość.
Widzę cię. Patrzę na ciebie. To jest niebezpieczne. To jest... Ja muszę się wyprowadzić, ale już nie mogę się wyprowadzić, bo nie będę mieszkał pod lasem. Muszę to wytrzymać. Patrzę. Może jakoś go wygonię stąd. Patrz. No, patrzę na ciebie. Ty musisz za mną podążać, bo ja nie patrzę na ciebie. On powinien za mną podążać, bo jak nie patrzę na niego, to on powinien za mną iść.
No, dobrze, to chyba wszystko. Zainteresowany przejęciem posady lidera sam.
O, patrzę, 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 patrzę. I patrzę. Dobra. Patrzę na ciebie cały czas. Z tyłu. Ej, patrzę na ciebie. Potwór na deskorolce, coś dziwnego. Dobra.
Czy wiesz, jakby ja osobiście
Patrzę na okienka. Zamykam okna.
bardzo
Otwieram.
nie miałam z nim styczności.
Ale coś sus jest. 1, 2, 3.
I w takiej sytuacji musiałabym
Ale blisko. On jest creepy. Nie, ja naprawdę, coś jest dziwnego.
nie
Antka Ej, a gdzie jest Antek? Gdzie jest Antek?
z
Coś dziwnego to się dzieje. To jest naprawdę straszne. Jakieś potwory mnie gonią. Jeszcze mogę patrzeć na kamery. Chyba sprawdzę na kamerach. Widzę go na kamerach.
No to co
Dobra, zasunę i patrzę na kamery. Patrzę na kamery. Ale chyba kamery się nie liczy.
w jaki sposób
Muszę na niego ja patrzeć, więc on będzie do mnie szedł.
nie.
Rusza się! Rusza! Rusza! Ru, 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 ru. Patrzę, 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 patrzę. Stój, stój. Muszę się napić, ale za długo nie mogę na niego patrzeć, bo mnie to boli. Oczy, bo nie bolą wtedy, jak na niego za długo patrzę.
Ja powiem najważniejsze,
Patrzy? Muszę jakoś uciec.
żeby
Ała, ale mnie oczy bolą. O, nie patrzę, nie patrzę. Dobra. Idź za mną.
bo wy wiadomo macie szybko.
Muszę cię jakoś wygonić.
Nie oszukujmy się. Taki zarząd jest wam do pomocy.
Nie mogę.
Ja nie oczekuję od was
To jest chyba na razie pierwsze. To jest chyba na razie za chwilę będzie coś trudniejszego. Ja się boję. Już nie mogę na niego wyganiać. Od już piątej nie mogę go wyganiać chyba.
Zarząd biegły, no to moim zdaniem spokojnie taką normę zrobić.
To jest trudne, bo on za szybko biegnie. Za szybko biegnie, więc chyba mogę go jeszcze wyganiać. Ale w domu, ale jak jestem na polu, jak jestem zbyt długo na polu, to tracę ciepło.
Ma być normalne.
Wtedy mogę też przegrać. Znaczy,
Chociaż dwa razy tego pojawili się łaskawie na drugi chwilę.
zamarznąć, tak powiedzieć by ładniej.
Dlatego też wprowadziłam formę zarządu po PFA
Otwieramy zasłony. Patrzę na zasłonę. Jeszcze chwilka, ale mnie parzą oczy. Muszę wodą się oblać.
i na przykład, ale wy jesteście
No dobra, zamknę.
zarząd aktywny, więc ja do was nie mam zastrzeżeń.
Patrzę. Jeszcze tylko 10 sekund.
Wy jako lider nie mamy najważniejsze, żeby wyrabiali
Ała, patrzę mnie, bolą mnie, nie patrzę, nie patrzę.
z zarządu żeby jednak wiedzieli, że
6 AM. Mogę uciekać. Boisz się, musisz, jest dzień już. Spadaj stąd. Dzień jest. Uciekasz.
niektóre wyślemy,
Boisz się światła. Jest dzień, więc spadaj.
to wymagać no 180 się zwykły zarząd wyrabiać.
Muszę zaprawdzić, gdzie Antek jest. A co to jest? Co?
Ty niekoniecznie musisz, bo ty również na administrację,
Chodź tu. No idziesz, musisz już iść. 6 AM.
rowerze, i tak dalej.
Boisz się za bardzo.
Nie.
Wracaj.
W porządku.
A możesz mi powiedzieć jakimś dziwnym głosem swoim, co będzie w następnej nocy, że na przykład nie będę cię mógł wyganiać?
No tak jak mówię, to jest sprawa. Najbardziej najważniejsze, żeby no ty się pojawił.
Powiesz coś? No powiedz coś.
Nie mam zastrzeżeń, a potem, że zarząd
Ja nie umiem. No dobra.
to bym widziała, to jednak zarząd nie ma wyboru.
Dzień w tym hotelu. <clears throat> Dobra, patrzyłem przez okno. No nikogo nie ma. Ten hotel jest dziwny. Nie mogę się jeszcze z niego wyprowadzić, ale okej. Okręcamy. Dalej się nie rusza. Powinien się powoli ruszać, ale... Ha, mam kijek jakiś, kupiłem sobie z internetu. Ale fajny, fajny jest. Widzę jakiegoś gościa. No, nieważne. On powinien... Oni chodzą wolno lub szybko. Chyba na razie nie trafiłem się rundę. Szybko, wolno. O, dobra. No. No. Do domu. Coś... Czekaj, coś tu dziwnego jest w oknie. Moje BMW, znaczy jego zniknęło. Coś dziwne. Dziwnie się dzieje. Coś dziwne się go dzieje w tym. Nie mogę nic zrobić. Mam tylko patyk, którego znalazłem. Mogę nim bić. Ała, moje oczy. Dobra. Zasłaniamy laletę. I okej, szybko, szybko. Wejdzie to. Musimy go, możemy go, może próbuję go wygonić jakoś tym badylem, ale zostanie on mi, nie wiem, jest to już trzecia noc, chyba czwarta. Siedzi w rowerze, w motorze. Zasłaniamy, odsłaniamy.
Ten gościu dziwnie się nie zachowuje. Nie podpisał papierów nawet. Och, idę spać. Czuję obecność. Coś dziwnego czuję się tutaj. Ten hotel jest przerażający. Nie zamykaj zawsze okna. Zamykaj zawsze okna. Już się. Zamykaj, zamykaj zawsze okna. To jest zasada. Zamykaj zawsze okna. Zrespił coś. Nie, to jest hotel anomalii. Ja się stąd... Nie mogę się stąd najgorzej, żeby pisać, bo będę mieszkał nigdzie. Zasłanie mi dy. Wiem już, o co chodzi mu w tym planie. Po prostu zasłoni mi, nie widać go. Ale go i tak widzę dalej. Ale cię widzę. Jak tak, to mogę zerkać przez drzwi. Jak nie powiedział, że nie można, ale w nocy serwis zamyka drzwi. A to wyciąg będę wychodził. I tak cię na ciebie. Blokuje mi Coca-Colą. Naprawdę, to jest świdnięta noc. To jest najgorsza ze wszystkich nocy. To jest trzecia noc, ale takie dziwne rzeczy się tu robią. Wyglądają jakby ten hotel był opanowany przez anomalię. Ja mam tylko jeszcze, jak się przybliżę, to mam jeszcze jedno ukrycie, czyli szaf w szafie. Zasłanie mi. On to robi specjalnie na pewno. To są anomalie. Anomalie dotykam. Usuwają się, bo anomalie mnie blokują, bym nic nie widział. Tak, wiedziałam. To jest też anomalia. To na górze też to jest anomalia. To jest to, usuwa się. Wszystko to anomalia. Tu też jest anomalia. Są kilka anomalii nawet. Tu jest anomalia, anomalia, anomalie, dwa anomalie, dwa anomalie. A już szósta jest, mogę uciekać. Jeżdżam. Jeżdżam. Naprawdę idę się skonfrontować z tym przepisem. Motel. Znowu tu pracuję, mieszkam. Patrzę przez okno, czy dalej nie jedzie. O, przecież to ty było tamte auto z BMW, które miał Antek. Dobra, nieważne. Ten dom się w ogóle mi zmienił. Przefarbowany na czerwonego, bo zapłaciłem za to 50, bo myślałam, że to straszy duchy, które mieszkają tu. Czwarta noc, jeszcze piąta, a piąta będzie na stówę dziwna.
Znowu ten koleś. Ten dekiel. Nienawidzę tych gościów. Jestem duży, jestem duży. No, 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 tak. No, kurczaki, otwieraj, otwieraj. Pyk, puk. Mam nadzieję. Patrz. Jakby on ten sam ma kijek. To to coś może oznaczać? Nie wiem, może to coś oznaczać, ale nie oznacza to nic. Dobra, dzwonię po telefon, dzwonię po policję. Dzwonię po policję, patrzę na ciebie cały. Czekaj, dzwonię po policję, bo mamy najgorszy SWAT nawet. SWAT nie odbiera. No, kurczaki nie pracują. Robimy konkurs gapienia się chyba. Tylko tym razem z nim. Ała, moje oczy. No Coca-Colę. Czyli coś mam patrzeć na górę? Ty! On to specjalnie robi. Anomalia, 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 anomalia. Anomalia. Muszę mówić cały czas anomalia, jak ktoś zauważy. Ktoś anomalia. Anomalia, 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 dwie anomalie. To jest czwarta noc. Robimy konkurs? No dobra, nie mogę toczyć. Ała. Ała, moje oczy. Ty mi chyba przypalasz jakimś sosem. Stray, ostry sos masz na oczach. Zapali oczy. A! A! Coca-Cola! Coca-Cola na górze! Coca-Cola na górze! No, jeszcze mi będą na mnie spadać Coca-Colę. Tak? To jest twoja zabawa?
I
To jakiś dowcip? Tu. Dowcip! Tu, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Tu, tu, na górze i tu. To jest jakiś dowcip, jeszcze będą na mnie Coca-Colę. Dodzwoń się do kogoś. A w ogóle tam ci ludzie mówią, że to jest jakiś żart i mam... I powinienem się zapisać do jakichś. I mówili, ale mówili dziwnym głosem, jakby się jeszcze nie widzieli. Jeszcze się tego dowiem, może w piątej nocy. Bo to jest czwarta, została tylko jeszcze jedna noc. Dobra, ała, nie mogę na to patrzeć, nie mogę na niego patrzeć, nie mogę. Nie ruszę się. No nie, nie mogę nic. Co to jest? Anomalia kolejna, czy to jest tylko gaz, bym cię nie widział? Dobra, nie patrzę, bo już mnie bolą oczy.
To są anomalie. Biję to, biję to. Mam chyba to... Może to jakiś magiczny patyk. A masz. A masz ty patyki. Masz, a masz. No kurczaki, on ma ten sam. Jeszcze za chwilę spokojnie, jeszcze za chwilę jest... Spokojnie, jeszcze za chwilę jest... Patyk na anomalię, bijemy anomalię. Znikajcie anomalie. Masz. Dobra, jednak się nie odważam. Bo chyba go wnerwiłem. On chyba za chwilę, on chyba ma rage'a. Ale jest szósta, mogę sobie spadać. Spadam stąd. Idę do służby, idę do służby. Teraz, teraz, teraz naprawdę. Nikogo nie ma służby. No cóż. Kolejna noc. Mam nadzieję, że nic się nie wydarzy. Ale sprawdzę przez okno, czy on jest. Nie ma ich. Nie ma go, nikogo. Nie ma... <clears throat> Chyba mogę wyjść. Ale pierwszy poglądam telewizję. Ale coś dziwnego stało z tym. Tu jest jakiś fotelik. I zczarniał ten hotel. Coś dziwnego.
W taki sposób zasmakował, że nie widzieli.
Wszystkie światła są wyłączone.
Banana.
To spróbuję włączyć. A, to jest na zewnątrz. Ech, co by tu zrobić? Na razie porozglądam się. Normalnie jak normalnie. Po prostu jakby coś się nic czego się miało nie stać. Na Coca-Colę sobie zrobię. Co by tu na razie? Ach, nudzi mi się. Jakby to tu zrobić? Dobra, wchodzę do tego pomieszczenia.
Tam lepiej znowu idę.
Co to są za opony? A nieważne.
O Boże, amen, w końcu.
No.
O.
No, ej, to jest jakaś historia domu 5.
Nigdy nie otwieraj drogi diabłu.
Oj, pana się wjebali przez kurwa. Czekać, ile było ci tłumaczyć.
Co to jest? Ała.
To уже третій проект, это полно.
Muszę stanąć. O nie, on może mnie widział.
Tak.
Tu przyjdę. Poszedł. Sprawdzę tu przez okienko. Nie ma go. Dobra, mam broń, mam broń. Znalazłem jakąś broń, mam broń. Uf, uf, szybciej, szybciej.
Adrenalina się obstrał
Nie ma amunicji. Muszę gdzieś uciekać. Stój.
To chyba
Nie. Co ty myślisz? To jest tylko anomalia. Tak naprawdę anomalia. A jak ty szczelisz, to mi to nic nie zrobi. Bo tak działają anomalie.
Nie. Nie!
Jestem taki głupi, jak ci się wydaje.
Co jest? Podpaliłem jakąś kartkę. Czekaj, coś rozczytuję. Jakąś magię chyba to. Ała! Ała! Ała.
Ciszej, dziecko, ciszej.
Muszę to podpalić jeszcze raz.
Śpi.
Pewnie coś się stanie.